Czy wiesz, że po sześćdziesiątym roku życia organizm w naturalny sposób traci masę mięśniową i gęstość kości? Proces ten przebiega powoli i niepostrzeżenie, aż do momentu pojawienia się bólu, zmęczenia i upadków. Jednak dobrą wiadomością jest to, że istnieje prosty i naturalny sposób, aby temu zapobiec. Dzisiaj pokażę Ci funkcjonalną zupę, która pomaga wzmocnić mięśnie i kości, opartą na badaniach naukowych. Przygotowana z łatwo dostępnych składników, idealnie pasuje do codziennej diety każdej osoby w starszym wieku. Wiele osób uważa, że osłabienie organizmu jest nieuniknione wraz z wiekiem, ale to nieprawda. Nasze ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji, o ile otrzymuje odpowiednie składniki odżywcze. Ta zupa dostarcza naturalnego kolagenu, białka, wapnia i magnezu, które są niezbędne do regeneracji. Jest łatwa w przygotowaniu, ma domowy smak i przynosi realne efekty. Zostań ze mną do końca i dowiedz się, jak ten prosty nawyk może zmienić Twoje codzienne samopoczucie. Ten przepis został opracowany specjalnie dla osób, które chcą zachować siłę, sprawność ruchową i energię po sześćdziesiątym roku życia. Każdy składnik został wybrany na podstawie badań dotyczących odżywiania i zdrowia kości. Szpik, rośliny strączkowe i zielone warzywa stanowią potężną kombinację kolagenu, białka i minerałów. Jest to rozwiązanie dostępne, praktyczne i potwierdzone przez współczesną naukę. Dowiesz się, jak przygotować tę zupę i dlaczego naprawdę działa. Wszystko jest tutaj wyjaśnione w jasny i obiektywny sposób, bez przesadnych obietnic. Moim celem jest pokazanie, jak małe zmiany mogą przynieść wielkie rezultaty. Oprócz przygotowania krok po kroku, podzielę się relacją osoby, która doświadczyła tej przemiany w swoim życiu. Przedstawię również proste nawyki, które pomagają organizmowi reagować jeszcze lepiej. Razem zrozumiemy, jak dbać o zdrowie w sposób zrównoważony i świadomy. Podstawą tej zupy są kości z szpikiem lub kurczak z chrząstkami. Składniki te są naturalnym źródłem kolagenu, który zapewnia jędrność mięśni i stawów. Podczas powolnego gotowania uwalniają minerały, takie jak wapń, fosfor i magnez. Wzmacniają one strukturę kości i pomagają w regeneracji tkanek. Jest to tradycyjny, ale naukowo skuteczny sposób odżywiania organizmu. Rośliny strączkowe, takie jak soczewica i ciecierzyca, dostarczają wysokiej jakości białka roślinnego. Zawierają aminokwasy, które utrzymują masę mięśniową i zapobiegają sarkopenii. Zawarty w nich magnez bierze udział w setkach reakcji, które wspierają metabolizm i kości. Produkty te są szeroko stosowane w diecie europejskiej i znane ze swojej wartości odżywczej. Połączenie białek roślinnych i kolagenu zwierzęcego tworzy idealną równowagę dla dojrzałego organizmu. Kolorowe warzywa, takie jak marchew i dynia, dostarczają przeciwutleniaczy i beta-karotenu. Zmniejszają stany zapalne i sprzyjają wchłanianiu minerałów z bulionu. Natomiast zielone warzywa, takie jak kapusta i szpinak, są źródłem wapnia i witaminy K. Te składniki odżywcze zwiększają gęstość kości i zmniejszają ryzyko złamań. Są to produkty, które łatwo wkomponować w codzienną polską dietę.
Ostatnim akcentem są czosnek, cebula, kurkuma i czarny pieprz. Czosnek i cebula zawierają związki, które wzmacniają układ odpornościowy i zwalczają stany zapalne. Kurkuma zawiera kurkuminę, substancję o silnym działaniu przeciwzapalnym. Czarny pieprz zwiększa wchłanianie kurkuminy, potęgując jej działanie. Te tradycyjne przyprawy sprawiają, że zupa staje się prawdziwym funkcjonalnym produktem spożywczym. Sposób przygotowania. Zacznij od przygotowania bazy zupy, która zawiera najwięcej składników odżywczych. Umieść kości z szpikiem lub kawałki kurczaka z chrząstką w dużym garnku. Zalej dużą ilością zimnej wody i dodaj łyżkę octu jabłkowego. Pomaga on uwolnić minerały z kości. Postaw na ogniu i gdy zacznie wrzeć, usuń pianę, która tworzy się na powierzchni. Następnie zmniejsz ogień i gotuj powoli przez około godzinę. Podczas gdy bulion się gotuje, przygotuj warzywa i rośliny strączkowe. Obierz i pokrój marchewkę i dynię na średniej wielkości kawałki. Dokładnie umyj liście kapusty lub szpinaku. Jeśli używasz soczewicy lub ciecierzycy, namocz je wcześniej przez kilka godzin. Pomaga to w trawieniu i poprawia wchłanianie składników odżywczych. Chodzi o to, aby wszystkie składniki były gotowe do dodania w odpowiednim momencie. Po ugotowaniu bazy dodaj warzywa i rośliny strączkowe do garnka. Gotuj wszystko przez kolejne dwadzieścia trzydzieści minut, aż składniki będą miękkie. Na osobnej patelni podsmaż czosnek i cebulę na odrobinie oliwy z oliwek i dodaj do zupy. Na koniec dodaj kurkumę i czarny pieprz, dobrze mieszając, aby uwolnić aromat i aktywne składniki. Używaj soli z umiarem. Smak powinien pochodzić ze składników, a nie z soli. Gdy zupa będzie gotowa, wyłącz ogień i odstaw na kilka minut. Możesz podać ją taką, jaka jest, lub zmiksować część w blenderze, aby uzyskać bardziej kremową konsystencję. Przed spożyciem dodaj do talerza łyżkę oliwy z oliwek extra virgin, aby poprawić wchłanianie składników odżywczych. Ta zupa jest idealna na kolację, lekka, pożywna i dodająca energii. Spożywana trzy razy w tygodniu pomaga organizmowi zregenerować się i dłużej zachować siły. sześćdziesięcioośmioletnia pani Maria zawsze była osobą aktywną, ale zaczęła odczuwać spadek sił. Bóle kolan, szybkie zmęczenie i niepewność podczas chodzenia stały się częścią jej codzienności. Za namową córki postanowiła włączyć tę zupę do swojego jadłospisu trzy razy w tygodniu. Po kilku tygodniach zauważyła, że bóle ustąpiły, a sen się poprawił. Powróciła jej energia, a ona znów czuła się stabilna i pewna siebie. Z biegiem czasu zauważyła widoczne zmiany. Chodziła lżej i nie unikała już schodów tak jak wcześniej. Powiedziała, że nawet jej skóra wydawała się jędrniejsza, co było odzwierciedleniem obecności kolagenu w bulionie. Sekret tkwił w konsekwencji. Dyscyplina, bez pośpiechu, ale z wiarą w rezultaty.
Ciało zareagowało energią i równowagą, nawet po latach zużycia. Dzisiaj Dona Maria nadal stosuje ten nawyk i poleca go wszystkim osobom w jej wieku. Nie jako cudowne lekarstwo, ale jako cenny element zdrowej rutyny. Mówi, że czuje się bardziej żywa i pewna siebie, aby cieszyć się każdym dniem. To pokazuje, że dbanie o odżywianie to inwestycja we własną wolność. To, co wcześniej wydawało się zwykłą zupą, stało się symbolem powrotu do zdrowia i dobrego samopoczucia. Badania opublikowane w europejskich czasopismach medycznych potwierdzają rolę hydrolizowanego kolagenu w zdrowiu kości. Poprawia on gęstość mineralną kości i zmniejsza bóle stawów u osób powyżej pięćdziesiątego roku życia. Zupa z szpiku i chrząstek reprodukuje ten efekt w naturalny i przystępny sposób. Jest to tradycyjny sposób dostarczania organizmowi tych samych składników odżywczych, które badano w laboratorium. Stara tradycja, którą współczesna nauka ponownie doceniła. Rośliny strączkowe również mają solidne poparcie naukowe. Badania pokazują, że zawarte w nich białka roślinne utrzymują masę mięśniową i opóźniają utratę siły. Ponadto magnez działa na regenerację kości i funkcjonowanie układu nerwowo-mięśniowego. Te produkty spożywcze są szeroko zalecane w zbilansowanej diecie osób starszych. Utrzymują one energię bez obciążania układu pokarmowego. Witamina K, zawarta w zielonych warzywach, jest kolejnym ważnym składnikiem, na który zwracają uwagę najnowsze badania europejskie. Poprawia ona wchłanianie wapnia przez kości i pomaga zapobiegać złamaniom. W połączeniu z wapniem i kolagenem tworzy solidną podstawę dla zdrowych kości. Zupa, łącząc te składniki odżywcze, działa w sposób kompleksowy i zrównoważony. To tak, jakby dać organizmowi wewnętrzne wzmocnienie, zapewniające wsparcie i stabilność. Wreszcie, kurkumina zawarta w kurkumie wyróżnia się jako silny, naturalny środek przeciwzapalny. Badania pokazują, że w połączeniu z piperyną zawartą w czarnym pieprzu jej wchłanianie wzrasta nawet dwudziestokrotnie. Takie połączenie pomaga zmniejszyć bóle stawów oraz chronić mięśnie i ścięgna. Prosty dodatek, ale o dużym wpływie na zdrowe starzenie się. To coś więcej niż smak. To nauka zastosowana na twoim stole. Zupa to pierwszy krok, ale organizm reaguje jeszcze lepiej na ruch. Wykonywanie lekkich ćwiczeń siłowych pomaga utrzymać aktywność mięśni i wytrzymałość kości. Wystarczy dwadzieścia minut dziennie, trzy razy w tygodniu, z prostymi ćwiczeniami rozciągającymi i ruchowymi. Ćwiczenia te aktywują krążenie, równowagę i metabolizm. Są bezpieczne i można je wykonywać nawet w domu, bez sprzętu. Witamina D jest kolejnym niezbędnym składnikiem wzmacniającym kości. Opalanie się rano lub późnym popołudniem stymuluje jej naturalną produkcję. Połączenie wapnia, kolagenu i witaminy D jest jednym z najskuteczniejszych dla zdrowia kości. Wystarczy dziesięć do piętnastu minut opalania, aby zauważyć różnicę. Małe gesty, wielkie rezultaty. Nie zapomnij o nawodnieniu.
Picie jeden i pół do dwóch litrów wody dziennie zapewnia odpowiednie nawilżenie stawów. Zielona herbata lub herbata z hibiskusa mogą uzupełniać tę rutynę o przeciwutleniacze. Pomagają one organizmowi eliminować toksyny i zwalczać stany zapalne. Nawodnione mięśnie są bardziej wytrzymałe i elastyczne. I wreszcie dobry sen to czas, w którym organizm się regeneruje. Regularne spanie siedem osiem godzin na dobę poprawia równowagę hormonalną. Podczas snu następuje naturalna produkcja hormonów wzmacniających mięśnie i kości. Dobry wypoczynek potęguje efekt wszystkich innych nawyków. Dbanie o sen to dbanie o swoją energię na jutro. Dbanie o zdrowie po sześćdziesiątym roku życia nie polega na walce z upływającym czasem, ale na podążaniu z nim. Ta zupa jest prostym, dostępnym i popartym naukowo sposobem na wzmocnienie organizmu. W połączeniu z dobrymi nawykami pomaga zachować samodzielność i jakość życia. Nie ma wieku, w którym nie można odzyskać energii, równowagi i pewności siebie. Sekretem jest rozpoczęcie z wytrwałością i życzliwością wobec siebie. Pomyśl o historii pani Marii. Postanowiła spróbować i dziś czuje się bardziej aktywna i pewna siebie. Ty również możesz podjąć ten krok i poczuć pozytywną reakcję swojego organizmu. Nie ma cudownych obietnic, tylko wyniki, które pojawiają się z czasem i troską. Przemiana zaczyna się od decyzji o priorytetowym traktowaniu siebie. Każda łyżka tej zupy jest przypomnieniem, że zasługujesz na dobre samopoczucie. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, którą z tych zmian wprowadzisz w życie jako pierwszą. Zaczniesz od zupy, słońca czy lekkich ćwiczeń. Zostaw swój komentarz i podziel się swoim doświadczeniem. Jeśli chcesz, abym przedstawiła więcej naturalnych przepisów opartych na badaniach naukowych, napisz tutaj w komentarzach: chcę więcej przepisów. I pamiętaj, codzienna dbałość o siebie to najcenniejsza inwestycja, jaką możesz dla siebie zrobić.